Pokój Tobie. Dziś spotkanie z dobrym Samarytaninem. Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego, odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan. Zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnie zaś wyjął dwa denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. Mam być jak Samarytanin, widzieć drugiego człowieka na co dzień, nie tylko od święta. Święty Jan Paweł drugi mówił, żeby modlić się o otwarte oczy serca, aby postrzegać bliźniego właśnie przez pryzmat serca. Modlić się o otwarte oczy serca. Wtedy będę miał wyobraźnię miłosierdzia, jaką miał Samarytanin. A gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko. Mogę działać jak inni, bo w klasie nikt się nie odezwie, to dlaczego ja? Bo w pracy nikt nic nie powie, to dlaczego ja? Wyobraźnia serca. Dostrzegać drugiego.
Błogosławieni miłosierni, albowiem oni Miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią.
Skoro jesteśmy razem ze świętymi, niech oni przemówią. Sam mi każesz ćwiczyć się w trzech stopniach miłosierdzia. Czytamy w dzienniczku siostry Faustyny Kowalskiej. Pierwsze. Uczynek miłosierny, jakiegokolwiek on będzie rodzaju. Drugie. Słowo miłosierne. Jeżeli nie będę mogła czynem, to słowem. Trzecim jest modlitwa. Jeżeli nie będę mogła okazać czynem ani miłosierdzia, ani słowem miłosierdzia, to zawsze mogę modlitwą. Modlitwę rozciągam nawet tam, gdzie nie mogę dotrzeć fizycznie. Zobacz, jak minął Tobie dzień. Ile spotkań z ludźmi, ile okazji, aby czynić miłosierdzie, aby słowem dotykać, a jeśli nie, modlić się. Dzisiaj małe, konkretne postanowienia. Jak nie czyn, to słowo, jak nie słowo, to na pewno modlitwa.